Moi drodzy, witajcie w takim krótkim mlogu informacyjnym, w którym chciałbym się z wami podzielić ostateczną informacją odnośnie naszego gokartowego spotkania. Troszkę się zastanawiałem w końcu, jaką datę i jaką godzinę wybrać. To nie jest po to, żeby wszystkim dogodzić, mi pasowało, kilku innym osobom też pasowało, ale ostatecznie zdecydowałem, że nasze gokarty, nasz meeting na gokartach odbędzie się 9 sierpnia, czyli w piątek, czyli tak na dobrą sprawę jutro, bo ja to nagrywam w czwartkowe popołudnie i mam nadzieję, że w miarę szybko obrobię ten materiał i wrzucę na tubę, żebyście także byli jak najszybciej poinformowani o tym właśnie fakcie i ta informacja dotrze do jak największej puli osób, która być może będzie zainteresowana tego typu wyjściem wspólnym na gokarty. To chciałem jeszcze Wam powiedzieć. Chciałem jeszcze Wam powiedzieć, że wszelkie dostępne, potrzebne i w sumie tak na dobrą sprawę informacje znajdziecie na naszym forum. Link do tego forum znajdziecie poniżej w opisie filmiku i tam znajdziecie także właśnie informacje odnośnie tego, co musicie zrobić, gdy jesteście niepełnoletni, gdzie to się odbywa, jak tam mniej więcej dotrzeć, a musicie dotrzeć mniej więcej na przystanek autobusowy Transocean, to jest dokładnie Transocean, to jest strasznie głupie, Transocean na żądanie 11. No to jest przystanek, który znajduje się w bezpośredniej bliskości właśnie Silver Hotel. Przepraszam, Silver Hotel, dosyć trudna nazwa. Silver Hotel, w którym właśnie znajduje się tor gokartowy, na powierzchni którego stoczymy nasz bój, nasze wyścigi małe. No i cóż. I cóż mogę więcej powiedzieć? Piątek, 9 sierpnia, godzina 18:00. Spotykamy się prawdopodobnie albo na tym przystanku, albo w okolicach tego przystanku, co jest w sumie w miarę sensowną opcją, albo jeszcze sensowniejszą opcją, jeżeli nikogo nie będzie na przystanku, to podejście po prostu na parking przy tym całym Silver Hotelu i tam się prawdopodobnie spikniemy. Tam albo na przystanku. Jak nikogo nie będzie na przystanku, jak dojedziecie, to dojdźcie sobie na parking. Chociaż parking wydaje się bardziej lepsiejszą opcją, z tego względu, że może niektórzy z Was dojadą samochodem. Nie wiem, ja dojadę prawdopodobnie samochodem. To będzie dla mnie prostsza i wygodniejsza opcja, ale jeszcze pożyjemy, zobaczymy. I tak jeszcze myślałem, co będzie potem, no bo te całe spotkanie, meeting, wspólne wyjście na gokartę nie potrwa całą wieczność, tak? I pomyślałem, że może, nic nie gwarantuję, to już wszystko tak na dobrą sprawę ustalimy sobie już tam na miejscu, bo to już nie ode mnie tak naprawdę do końca zależy, ponieważ chciałem, żebyśmy być może żebyśmy poszli razem na pokazy Pyromagic, czyli taką imprezę z fajerwerkami, w której występują ekipy z kilku krajów. I właśnie w piątek 9 sierpnia i w sobotę 10 sierpnia te zawody się odbywają, więc można byłoby także gdzieś się spiknąć, ale to na dobrą sprawę ustalimy już, gdy będziemy tam na miejscu i będziemy wiedzieli, ile tak naprawdę nas będzie, bo ja nawet nie wiem, ile osób będzie. Wiem, że będę ja, wiem, że będzie moja Pamelka, wiem, że będzie też mój kuzyn prawdopodobnie, którego namówiłem, będzie też znajomy jeden, też jeden z widzów tutaj, z którym się jako tako komunikuję i kontaktuję i znam się. Będzie jedna ważna szycha prawdopodobnie, ale nic nie chcę obiecywać, gwarantować, że on będzie, więc raczej nie będę mówił, kto to będzie, ale pewno się domyślacie. No i wy będziecie. Nie wiem w jakiej ilości, naprawdę kompletnie nie mam zielonego pojęcia w jakiej ilości, w jakim rozkładzie wiekowym, ale jeżeli jesteście małoletni, to naprawdę lepiej wejdź na to forum i poczytać, co tam jest napisane, bo tam jest pewien wymóg, który nie jest wymyślony przeze mnie, tylko przez organizatora ogólnie właściciela tego całego toru. A mianowicie to, że wszyscy małoletni muszą zjawić się przy pierwszym pisie, przy pierwszym spotkaniu, przy pierwszym podejściu do gokartów na tym torze. Muszą zjawić się z prawnym opiekunem bądź po prostu z rodzicielem, żeby on wyraził zgodę, że oni mogą brać udział w tego typu zawodach, czy po prostu w tego typu rozrywce. Tak, miało być szybko, jak zawsze się rozgadałem. Standard. Dobra, to widzimy się jutro o godzinie 18 na parkingu Silver Hotel. Trzymajcie się, niech moc i hajs będzie z wami. Pa, pa!